W poprzednim odcinku zainstalowaliśmy Wine. Dziś pokażę Wam, jak to działa w praktyce. Uruchomimy program z Windowsa i odkryjemy, jak Winetricks może usprawnić działanie Twoich aplikacji. To najprostszy krok. Wystarczy, że znajdziesz plik kropka exe programu, który chcesz uruchomić. I gotowe. Program uruchomił się tak jak na Windowsie. Pamiętaj, że Wine tworzy w Twoim katalogu domowym ukryty folder Wine, który działa jak partycja C Windowsa. Tam też domyślnie instalują się programy. Winetricks to niezastąpione narzędzie dla każdego użytkownika Wine. Pozwala on na łatwą instalację dodatkowych bibliotek, czcionek, sterowników, a nawet komponentów dot net Framework czy DirectX, które są często wymagane przez gry i bardziej złożone aplikacje. To niezwykle przydatne, gdy program wymaga konkretnej wersji jakiejś biblioteki, której Wine domyślnie nie zawiera. Dzięki Winetricks Twoje aplikacje mają znacznie większą szansę na stabilne działanie. Jak widzisz, uruchamianie programów z Windowsa na Linuxie jest proste, a z Winetricks masz jeszcze większą kontrolę nad środowiskiem. Pamiętaj, że nie każda aplikacja zadziała idealnie, ale Wine i Winetricks to potężne narzędzia, które otwierają Ci drzwi do ogromnej bazy oprogramowania. Jeśli macie pytania, piszcie w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnych filmikach.